Niech będzie pochwalony ojciec Mateusz, zespół Kocham Kemping ma zaszczyt zaprezentować kolejną przyczepkę. Jest to przyczepka Sterling, tym, tym razem Moonstone. E, dlaczego Moonstone? Ponieważ mamy dwie. Akurat Moonstone jest określony, oznaczony cyferką numer trzy. I tak już odpowiadam na wasze pytanie, co pewnie widzicie na zdjęciach, że tak jest drobne pęknięcie tej szyby od wewnątrz. Jak widzicie, jak zwykle partyzancko podłączona butla. Wejdźmy do środka, porozmawiajmy. Zobaczcie, jaki ładny stopień. Jak się uchowa, to będzie w tej przyczepie. Jak się nie uchowa, to będzie inny. Zapraszamy do środka. Pierwsze wrażenie, jak najbardziej na tak. Wszystko podłączone, wszystko sprawdzone. Zobaczmy sobie za tym. Ale może ściszmy. Tak jak widzicie, proszę bardzo, kucheneczka działa, także cyk, to wyłączam, to wyłączam, to wyłączam. Zobaczmy, grill również działa. O kurde, a to wyłączyłem? O, wyłączyłem. Wyłączyłem, także, tak jak widzicie, wyłączam grill, wyłączam piekarnik, nie działa. A na dowód tego, że to również odpala samoczynnie, zobaczcie, cyk. No dobra, mam nadzieję, że wierzycie. Jedźmy dalej. Nie mamy podłączonej nigdy wody, ze względu na to, że nie ma pompki akurat. Oraz cały czas nie będę latał z tym zbiornikiem, ale pompeczkę na pewno do tego czasu znajdziemy. Słuchajcie, co do lodóweczki. Zupełnie inny system podłączania, bo tak naprawdę nie ma już tego oczka właśnie tam w tym lewym środkowym rogu, gdzie zawsze pokazywałem, że to działa. Na jakiej zasadzie to działa? Jak to udowodnić? Udowodnić to w taki sposób, że jest teraz na tym zwanym żelazku. Jeżeli przełączymy sobie to na akumulator, czyli rozłączymy ten prąd i w momencie przekręcenia, zobaczcie, ta kontrolka działa, znaczy działa. E, zapalnik próbuje pobrać gaz. W momencie przyduszenia, jeżeli on sobie pobierze i jest już ten gaz w układzie, bo to działało, to przestaje migać. I teraz jest, to jest jedyne potwierdzenie, że to działa. Oczywiście dla niedowiarków, o, już się robi, no nie wiem jak miałbym to wam pokazać, ale już się robi chłodne, także, także to działa. E, zamykamy, konfiguracja gazowa, akumulator, kabel wyłączone, cyk. Tak jak słyszycie, jak widzicie, piecyk też działa.
Nawet słychać, można sobie wyłączyć ten wentylator i jest cisza. I ty wyłączamy tutaj na zero. Wtedy, wtedy piecyk jest wyłączony. Idźmy dalej. Zobaczmy, jaki ładny barek, również z oświetleniem. To tutaj też wyłączamy. Włączamy. Zobaczcie, nad kuchenką, bo tego też nie pokazywałem, również są te lampeczki, także samoczynnie można sobie wszystko wyłączyć. E, głośniczki dodatkowe, oświetlenie, ładne firanki na takich dużych przesuwkach, naprawdę ładnie to wygląda. Przede wszystkim duży szyberdach, który daje nam bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo światła oraz zobaczcie, radio można powiedzieć, że nóweczka, bo nawet jest instrukcja, jakaś tam gwarancja oraz oryginalne bezpieczniki od tego, także na pewno duża wartość. Obudowa od tego panelu, można sobie to zamknąć, wcale nie musi być widzieć tego, widać tego radia. E, to możemy sobie odsłonić, to miałem typowo pod piecyk, aby było widać. Głośniczki, zobaczcie, tutaj mamy dodatkowe spanie, czyli łóżko na dole. Zobaczcie, jakie fajne tutaj na prasę, na książkę oraz łóżko piętrowe na tym stelażu, który jest tutaj. Więc tak to się to prezentuje. Szafeczki. A, to miałem pokazać. Tutaj w tym boksiku znajduje się roletka. Żaluzja, zasłonka, kto jak zwał, tak zwał. Tu jest praktycznie cała rozdzielnia elektryczna. Widzicie, z opcją chargera, czyli w momencie posiadania tego akumulatora. E, teraz korzystamy z prądu dwieście trzydzieści z kabla. Możecie sobie naładować ten akumulator, także myślę, że bardzo fajna, fajna funkcja. Idźmy do łazienki. Łazienka duża i zobaczcie, kosztem tego, że tam śpią trzy osoby, tu jeszcze śpią dwie. Ten mój autofokus nie zawsze działa, ale jak widzicie, teraz pokazuję całą okazałość tej przyczepy. Jest ładny, duży prysznic. Możemy go tutaj przybezpieczyć, żeby nam się tutaj te drzwiczki, te drzwiczki na czas podróży nie rozwalały, nie czaskały. Ładny kibelek, duży przede wszystkim kibelek. Szafeczka, lusterko, moja skromna osoba oraz duża szafa. Zobaczcie, duża szafa, półeczki, półeczki z taką tutaj podwyższoną, że to podwyższonym zabudowaniem, przez co nam nic tutaj nie wyleci podczas, podczas drogi, podczas podróży oraz tak naprawdę drzwi, gdzie oddzielamy się, gdzie oddzielamy się i wyłączamy światło. I tym miłym akcentem ostatni raz rzut na, na Moonstone'a, na, Ster-, na Sterlinga oznaczony cyferką numer trzy. Zapraszamy serdecznie, zespół Kocham Kemping.